W tym filmiku chcę omówić kilka zasad, którymi warto się kierować, kiedy decydujemy się uczyć swoje dziecko czytać w zabawie metodą Glenna Domana. Oczywiście są to zasady uniwersalne i możemy je też odnieść do sytuacji, w której chcemy nauczyć dziecko gotować, chcemy nauczyć dziecko liczyć, chcemy nauczyć dziecko sprzątać i tak dalej. Zatem przejdźmy do pierwszej zasady. Jeśli nie bawisz się świetnie i Twoje dziecko też, przerwij, robisz coś źle. Zatem nauka ma być zabawą dla rodzica i dla dziecka. Ma być przyjemnością, przygodą, wyzwaniem, w którym chcemy brać wspólnie udział i towarzyszyć naszemu dziecku przez pierwsze lata i jakby dołożyć cegiełkę do jego właśnie rozwoju i jak również zbudować fundament na kolejne jego lata. Druga zasada to szanuj swoje dziecko. Dziecko nie chce mieć w domu szkoły. Dziecko nie chce być poddawane jakiejkolwiek ocenie. Chce po prostu budować relacje wspólnie razem z nami jako rodzicami. Chce być zrozumiane, dlatego warto w tym przypadku obserwować i szanować to, co w danym momencie go interesuje i starać się właśnie za tym podążać. Kolejna zasada, która wynika z poprzedniej, jest skończ, zanim Twoje dziecko będzie chciało skończyć. Z racji, że jesteśmy rodzicami i towarzyszymy swojemu dziecku od samych narodzin, obserwujemy je, poznajemy jego trudności i to, co właśnie sprawia mu przyjemność. Dzięki tej obserwacji potrafimy wyczuć ten moment, albo przychodzi ten moment, w którym wiemy, kiedy się zatrzymać, kiedy powiedzieć stop. I jak to wygląda w przypadku pokazywania, prezentowania słów na kartach. Powiedzmy, że wydarza się taka sytuacja, w której wyciągasz karty i chcesz zaprezentować swojemu dziecku słowa, a ono odwraca wzrok i zupełnie nie jest tym zainteresowany, albo ucieka, nie, nie chce po prostu jakby z nami współpracować. To jest właśnie ten moment, w którym warto się zatrzymać, odłożyć sesję na inny moment, powiedzieć sobie stop i zastanowić się, dlaczego, z czego to wynika. Na co zwrócić uwagę, kiedy pojawia się problem, w którym Twoje dziecko nie chce patrzeć na karty. Po pierwsze, prezentuj karty możliwie jak najszybciej. Nie chodzi tutaj o to, żeby Twoje dziecko każde słowo zapamiętało na pamięć.
Po drugie, często wprowadzaj nowy materiał. Być może jest taki moment, w którym zamiast jednej karty należy zacząć wymieniać dwie karty w zestawie, a może trzy, a może wszystkie. Jeżeli jesteś na to otwarta i masz takie możliwości, to warto sprawdzić, czy problem wynika z tego, że dziecko znudziło się codziennym patrzeniem na ten sam zestaw, tylko ono chce patrzeć codziennie na kolejne nowe słowa. Ostatnia zasada, którą warto się kierować, kiedy decydujemy się nauczyć dziecko czytać, jest systematyczność. Dlatego warto sobie usiąść i się zastanowić, jakie mamy możliwości, jakie mamy możliwości czasowe, jakie mamy możliwości my w środku, żeby sprostać temu zadaniu, ponieważ należy przygotować pewne materiały i starać się prezentować je regularnie. Jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób można nauczyć dziecko czytać metodą Glenna Domana i zrobić to również w inny sposób niż prezentowanie słów na kartach, to kliknij w ekran końcowy, który pojawi się na końcu filmiku.